Już się na... nagrywa się, ok, popatrzcie. A, spróbuję to zrobić o tak. Jeszcze raz. Także zdjęcia już lecą. E, zdjęcia oczywiście będą. No a ja będę rozkopywał teraz to, co mam tutaj na misce i mam nadzieję, że jeżeli miska się zapowiada w taki sposób, no to musi być naprawdę nieźle. E, dobra, to muszę odłożyć. Biorę się za michę. Ok, materiał został, jedna trzecia została przeze mnie sprawdzona. Znalazłem dwa maleńkie okruszyny. E, w tym momencie staram się usuwać glinę, ponieważ tego materiału jest dalej za dużo. Niestety. Ja coś tam widzę, ludzie zaczynają podchodzić, gdzieś zaglądają. A jeżeli byście mnie kiedyś wypatrzyli nad wodą, podejdźcie, krzyknijcie Boruta. Będę wiedział, że, że jesteście przyjaźnie nastawieni. Nie przywitam was łopatą, nie przywitam was żadnym klnięciem, obiecuję. Jeżeli ktoś by chciał na przykład kiedyś się ze mną wybrać, to wybierają się kolega Adam. Może jutro dojedzie kolega Kamil, mam taką nadzieję. Yy, natomiast, natomiast, o, gdyby to było czyste, gdyby to było czyste, no ale niestety jeszcze nie jest, jeszcze nie jest. W każdym bądź bądź razie nie musicie się nigdy czaić. Jeżeli zobaczycie poszukiwacza nad wodą, przyjdźcie. My bardzo chętnie rozmawiamy z ludźmi. Bardzo, bardzo chętnie. Patrzcie, ile tu jest jeszcze piachu i to taki fajny piaseczek. Właśnie takiego piaseczku szukamy, kiedy poszukujemy złota.
A spróbujemy go sobie tam coś rozpukać. I przyjdźcie, zbijemy piątkę. Opowiemy wam coś z poszukiwań. Powiemy wam, gdzie byliśmy, co się udało znaleźć. Nie ma najmniejszego problemu. Słuchajcie, no przecież to jest hobby. My bardzo cenimy sobie nasze hobby, które absolutnie nie jest dla nas czymś, na czym my próbujemy zarabiać, bo ludzie, którzy rypią jamy, takie naprawdę jamy, nie sprzątają po sobie, no cóż, bywają i tacy. Natomiast my, ci tacy troszkę bardziej poszukiwacze z głową, staram się do nich zaliczać i staram się robić wszystko, żeby żyć w zgodzie z naturą. Dbam o ten ekosystem, który, tą resztkę ekosystemu, którą mamy zostawioną, ponieważ bardzo kocham las, bardzo kocham naturę i staram się dawać jej od siebie maleńkie wsparcie. I czasami ta natura po prostu potrafi mnie zaskoczyć. Niestety nic tutaj nie było, ale bierzemy się za to. Bierzemy się za to. Ok. Podzieliłem sobie to na dwa. Nie... No zatkało mnie. O kurde. O, pół centymetra. Pół centymetra po prostu. Największy rekord, jaki się trafił tutaj, z tego co wyczytałem, to miał e, dwanaście milimetrów. No to jest pół centymetra. Kochani, trafił mi się bardzo ładny, bardzo piękny diamencik. Oczywiście zaraz będą zdjęcia. E, nawet jeszcze nie zdążyłem rozpukać, rozpukać e, materiału. Nawet jeszcze nie, e, nie zdążyłem nic zrobić, a tutaj proszę. Dobra, tamten jest odłożony. E, zdjęcie poszło na telefon. E, I szukamy dalej. No po prostu, po prostu wyciągnąłem pierwsze, co mi wylądowało na miejsce. Okazało się, że, że e, cały czas gdzieś mi tutaj jacyś turyści zaglądają, chodzą. Tak jak mówiłem, widząc poszukiwacza, przyjdźcie, przywitajcie się. Jest to mniej stresujące i dla was, i dla mnie. Chociaż zdarzają się różni ludzie. No cóż, yy, mam jeszcze pół, pół, o, jest. Jest kolejny. Proszę uprzejmie, moment. Zrobimy to tak jak poprzedni. A, dobra.
O, coś ostrości nie może złapać. No bo to mi się już tak z ekscytacji ręka trzęsie. Okej. Proszę uprzejmie. No cóż, e, wszystkie zdjęcia, wszystko będą wmontowane w filmik. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Mam taką frajdę, mam taką straszną frajdę, że to jest nie do uwierzenia. Najfajniejsze jest to, że mi miska już sama pływa, więc, więc nie muszę jej trzymać. Choć z tymi miskami bywa różnie, wiecie, bo czasami jest tak, że kopiąc w rzece, gdzieś sprawdzając brzeg, odkładamy miskę, czasami z butelką właśnie, ze złocinami albo z kamieniami. Po czym czasem się zdarza, że poziom wody się podniesie, bo gdzieś na przykład tama została otwarta. No i równa się to dla nas z tym, że bardzo, bardzo szybko musimy biec sprintem, żeby, żeby taką michę ratować, a tym bardziej jej zawartość, bo miska miską, chociaż też bywają drogie. Natomiast znaleziska są indywidualne, bo wiecie, tak naprawdę biorąc dwa takie kamienie, można by je wyszlifować. Użyć tych samych kątów, tego samego kroju i tym podobne, ale to dalej będą dwa różne kamienie. Nawet jeżeli będą wyglądały identycznie, to dalej są dwa różne znaleziska. Dobra, biorę następną. To na zdrowie, do przyrody. Ok, i ostatnia część. Albo sobie podzielę jeszcze na dwie, czemu by nie. Dobra. I co? I będziemy pomaleńku rozgrzebywać. Myślę, że jakby tutaj wziąć, tak posiedzieć parę dni i iść za tym, za tym strumieniem w górę, to w dół, to można by znaleźć naprawdę fajne rzeczy. W ogóle znajdujemy wiele ciekawych rzeczy w czasie poszukiwań. To nie jest tak, że tylko szukamy tylko i wyłącznie złota. Nieraz trafiają się niesamowicie piękne kamienie, nieraz trafiają się niesamowite piękne, piękne miejsca, bo, bo samo poszukiwanie nie liczy się tylko... O, zabrudzony. Nie liczy się tylko jako poszukiwanie, wiecie, o, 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 czyścioszek. Och, kurczę, jaki cudny.
Znowu będę musiał zdjęcie. Prawie przegapiłem. Prawie przegapiłem, słuchajcie. No poezja. Cudo. Cudo. Zaraz będę robił zdjęcia, słuchajcie. E, jeszcze mam troszeczkę tam na misce. Jeden, drugi. A, trzeci by mi upadł. Proszę. Wiecie, jaka to jest frajda, jak rozgrzebujecie kamyczki i znajdujecie coś takiego. Eee, no cóż. I to nie jest na takiej zasadzie, że a tam dobra, bo to jest malutkie. W ogóle, bo mówiłem, że yy, to nie jest tylko frajda z samych znalezisk. No i w tym momencie właśnie wypada mi taki kamień. Yy, słuchajcie, to nie jest tak, że my jeździmy nad tą wodę, czy w te skały, w te kamieniołomy, tylko i wyłącznie z taką myślą, że musimy coś znaleźć. Absolutnie nie. Dla mnie jest to odskocznia. Odskocznia od codzienności, odskocznia od takiego życia w mieście, w tym zgiełku, w pyle, w kurzu, w, przy upałach. W tym momencie jest, nie wiem, dwadzieścia stopni, może troszkę więcej. Sądząc po tym, że woda tutaj jest cieplusieńka. Co chwilę przepływa gdzieś jakiś pstrąg. Dodatkowo, dodatkowo, nie, myślałem, czasami ta podświadomość bywa taka, że widzimy coś, czego nie ma. Dobra, przejrzałem z grubsza pierwszy raz. Jeżeli coś jest, to daję to przyrodzie, albo przyroda czasami nie chce, żeby jej coś oddać. Jak na przykład tego. I zdaje się, że też nie chciałaby tego. O kurde. Moment. Ja chyba <laughs> zacznę przeglądać ten materiał jeszcze raz. O kurde. Gdzieś mi... Kurczę, jeden mi spadł. No trudno. No trudno. Słuchajcie, no jeden mi spadł. Bywa, ale... Ej, to co tutaj jest w tym piaseczku... Matko, przyjadę tutaj znowu. No, a wracając, yy, <laughs> trzeci raz zaczynam ten sam temat. Nie mogę, bo za chwilę mi wyskakuje coś, co przykuwa moją uwagę. Coś wam pokażę. Coś wam pokażę. Patrzcie. Ach.
Ja sobie siedzę w takim potoczku. Woda mi tutaj szemrzy, tu jest maleńki wodospad. No i czy nie o to w tym chodzi, żeby właśnie się odstresować? Moment, muszę zamontować kamerę z powrotem. Masakra, wpadł mi tutaj telefon. E, robiłem dla was zdjęcie. Chciałem wysypać resztkę miski i wypikował mi tutaj telefon, który miał, miałem tu na kolanie. No, a, poprzedni, tak z miesiąc temu zgubiłem na grzybach, też jak robiłem dla was film. Wypadł mi po prostu z kieszeni. Na szczęście. Na szczęście ja nie zapisuję numerów na, na telefonie, więc było bezpiecznie. Dobra, tu jest ok. Ostatnia część michy. Kamera na statyw, bo też mi spadła i, i będziemy szukać. Dobra, kamerka już jest w statywie. Nawet go troszeczkę podniosę. A, no cóż, atrakcje i ciśnienie było dosyć szybkie, bo telefon wpadł, dotknął kantem tylko kamienia, wystrzeliła moja ręka po niego, nawet nie zdążyła przemoknąć, etui nawet nie zdążyło przemoknąć. Więc o dziwo nadal działa, tfu, tfu, żeby nie zapeszyć. Dobra, jedziemy z ostatnią michą, znaczy z ostatnią, z ostatnią częścią z tego materiału. Sito jest już puste. Eee, kamyczki, które wychodzą, na pewno jeden z nich trafi, na pewno jeden z nich trafi do kolegi Marcina, jeżeli tylko będzie chciał. Na pewno, na pewno jeden kamyczek trafi do Krzysztofa, Wiktora. Tak, ja często rozdaję to, co znajdę. O, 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 o. Jest następny. Kurde, muszę później rozsypać je na karcie i pokazać wam w komplecie. Yy, bo tak, ja bardzo często rozdaję te moje znajdy. Yy, to nie jest tak, że ja trzymam, nie wiem, pięćdziesiąt takich samych kamieni. Nie, dla mnie to jest po prostu najfajniejszy sposób na spędzanie wolnego czasu. A w dzisiejszym życiu niestety mamy tak zgiełk, taki... No nie mamy tego czasu wolnego zbyt wiele, prawda? A że mi się akurat udało mieć parę dni urlopowych, no to przyjechaliśmy w Bieszczady. Odwiedzimy znowu dzisiaj Siekierezadę. No i, i, i zobaczymy, co się jeszcze uda znaleźć.
Póki co jeden kamyczek. Tylko prawda jest taka, że ja co przegrzebię ten materiał, co przegrzebię, z powrotem sprawdzam. No to niestety. Nie wiem, czy, nie wiem, czy one świecą w U V. Muszę następnym razem zabrać ze sobą, zabrać ze sobą latarkę U V-kę, ponieważ korundy, które, które namiętnie szuka Marcin, w momencie podświetlenia przez niego latarką U V, po prostu świecą ładnie na czerwono na misce. I wtedy wystarczyłoby po ciemku stanąć, przyświecić latarką. On się pięknie zapalał na czerwono i, i wtedy mam święty spokój z szukaniem takim. Natomiast tutaj, no niestety, ręczna zabawa, ale nawet nie macie pojęcia, jak wielką pokorę można sobie wyćwiczyć i ile tej pokory trzeba, żeby wyćwiczyć w sobie cierpliwość do takiego zajęcia. Jeżeli ktoś jest niecierpliwy, nawet niech nie próbuje, ale jeżeli potrafi... Nie, myślałem. Ale jeżeli potraficie się skupić... O, tu się świeci. I właśnie grzebiecie tym palcem, grzebiecie, grzebiecie, aż w końcu cyk, proszę. Yy, może daruję sobie zdjęcia telefonem. Yy, jedno jego nurkowanie pod wodą myślę, że wystarczy. Drugie byłoby bardzo zbędne. Jeszcze później będę musiał sprawdzić, co z tym telefonem w ogóle tam leży w słońcu. W słońcu. Ach, nie mogę się już wysłowić. W słońcu. Dobra. No i zobaczymy. Miejmy nadzieję, tfu, tfu, odpukać w niemalowane, żeby się nam udało. O. Dwa kamyczki tylko? Ze wszystkich tak leciało, a, a nie, jest jeszcze. Co prawda maleńki, bardzo maleńki, ale nie o to w tym chodzi. On ma być ładny, on nie ma być wielki, on nie ma być, nie ma być nie wiadomo jaki, chociaż znalazłem dzisiaj trzy takie już typowo jubilerskie. Także będę się uśmiechał bardzo do Krzysztofa Wiktora, jeżeli, jeżeli w zamian za taki jeden kamyczek zgodziłby się oszlifować dla mnie drugi. Dobra, chyba nie ma nic. Chyba nie ma nic.
Fajne jest to, że miska pływa. Mogę sobie ją obrócić trzysta sześćdziesiąt stopni, przez co, przez co słońce, które już się pomału będzie chyliło ku zachodowi, zachodowi, przepraszam, jego promienie jak mi wpadają pod różnymi kątami na tą miskę, to dzięki temu mogę zobaczyć refleks w kamieniu. Ale chyba... Dobra, chyba na dzisiaj będziemy kończyć. W planie jest jeszcze dzisiaj siekierezada, której ja się nie mogę doczekać. Także, że... A jutro... Jutro ruszymy z samego rana i będziemy znowu szukać kamieni. Czekajcie na mnie. Dobra, trzy kamyczki, zostało mi szesnaście procent baterii. I co? Zbieramy się. Już jadę nacisnął, ale chciałem wam coś pokazać. Widzicie? Kiedy jesteście skupieni na misce i szukacie kamieni albo złota, to jest ślad po odgniot od paru nitek, po prostu musiałem się przełożyć i trochę mi poharatały kolano, poharatały mi skórę. I to właśnie tak działa. Jeżeli czujecie się dobrze jako poszukiwacze, to po prostu najzwyklej w świecie będziecie odcięci od świata. Kiedy wsadzicie dziób w miskę, kiedy się skupicie na tym, że poszukujecie złota, kamieni, czegokolwiek, to nie widzicie świata, nie czujecie nawet bólu. Ja dopiero teraz poczułem, że mnie noga boli.